Czuję się jak na profesjonalnej zasiadce. Tyle, że nie jest ona <laughs> profesjonalna. I powiem wam tak, czekam. Pojedyncze obcierki, więc albo jest tu duża ryba, duży karp. Założyłem pop-upy takie dosyć duże na 3 wędki. Wszystko lecę na słodko, prócz chyba drugiej od prawej. Tam jest chyba epidemia. Zobaczymy, co z tego będzie. Liczę na jakiś mega odjazd, jakąś fajną rybkę. Próbowałem tam uruchomić pompę, ale się nie udało. Chodzi, chodzi i przestaje chodzić, bo paliwa nie miała, nie wiem, pływak się zaciął, nie mam pojęcia. Chmurki nieciekawe, ale twardo będę siedział do 15 max. I zobaczymy, czy coś z tego będzie. O, tu widzę pojedynczy strzał był. Albo obcierka. No, powiem wam, że jestem zaszokowany. Ostatnio jak byłem tam, to znacznie lepiej mi szło. Ciągle na tej jednej. Tam jest pop-up chyba założony. Takie większe kulki, większe dałem. W sumie złapałem tylko jedną płotkę, zatem mogłem normalnie dawać małe, ale uparłem się, że tak chcę i tak zrobię. Widziałem piękne, wielkie spływy pod dębem, więc ryba chyba żeruje, albo to amur. Zaraz zobaczymy. No, daję 10 minut i zobaczymy, co się tam będzie działo. I będę stopniowo donęcał. Nie odpuszczę, póki nie złowię, co wam powiem. Troszkę myślałem, że będę miał Eldorado w nocy. Usnąłem koło drugiej. Na wędkach nic się nie działo. Miałem jedno piknięcie, podbiegłem, puste. I to tyle, i to pusty przelot. A już smacznie sobie spałem. Więc no, jestem troszeczkę przybity tym, że nie mogę nic tu złapać. No ale tak czasem bywa, nie? Zobaczymy, posiedzę jeszcze i może coś pięknego najdzie i walnie przynętę. Zrobi piękny odjazd. I ten dzień i noc <laughs> to zrekompensują teraz w tym momencie, ale no nic się nie dzieje, nic. Nic, nic, nic. Ognisko zgasło w nocy, więc stwierdziłem, a nie będę się męczył. Idę spać. No i wam powiem, że wczoraj miałem takie, że wolałbym być w domu niż tutaj na rybach, bo totalnie nic się nie działo. Tutaj wszystko obrzucałem. Zanęciłem bardzo mocno, jak widzieliście, i nic, nic, a nic. Na końcu zmienię na to, co zawsze tutaj łowiło, tylko liny, karasie, coś tam. A chciałem karpia i dlatego tak się męczę. Ale jestem dobrej myśli, chilluję.
Jutro wyjeżdżam, więc no trzeba się jeszcze trochę naładować. Zobaczymy, co z tego będzie.